Załóżmy, że chcielibyśmy na początek narysować taki obszar, który jest ograniczony przy pomocy tych dwóch równań, dwóch nierówności, przepraszam. Gdybyśmy opuścili wartość bezwzględną na x, to otrzymalibyśmy takie dwa przypadki. Jeden przypadek lub drugi przypadek, w którym, jak widzisz, zmieniam znak na przeciwny i liczbę po prawej stronie zapisuję jako przeciwną. I tak to zapamiętaj, że jeżeli masz znak ym, nierówności skierowany w prawą stronę, to zawsze w pierwszym przypadku przepisujesz bez zmian, następnie ten symbol obracasz pierwszy raz w prawo, tak żeby otrzymać spójnik logiczny lub, i jeszcze raz w prawo odwracasz i otrzymujesz kolejny symbol nierówności. Po prawej stronie jeszcze tylko dopisujesz liczbę z przeciwnym znakiem i gotowe. I teraz, gdybyśmy chcieli tą sytuację narysować, to tutaj mamy opisane dwie proste. Pierwsza prosta przechodzi przez x równy dwa. Na przykład o, tutaj mamy taką prostą, tutaj mamy taką prostą i tutaj mamy taką prostą. Natomiast druga prosta opisuje, druga nierówność opisuje prostą przechodzącą przez minus dwójkę. O, w ten sposób, nie? I teraz my chcemy wskazać obszar na prawo od dwójki. Jeżeli mamy dwójkę, to na prawo od dwójki to to nam będzie pasowało, nie? To jest na prawo od dwójki i tak samo tutaj mamy na prawo od dwójki. I na lewo od minus dwójki to jest to i to. Więc mamy już dwa rysunki, które mogą pasować do tych dwóch nierówności. Ale jak rozwiążemy nierówność z wartością bezwzględną na y, to otrzymamy o taką podwójną nierówność. I tutaj zapamiętaj, że jeżeli znaczek nierówności wskazuje w lewą stronę, to wtedy rozpisujesz nierówność z wartością bezwzględną na taką nierówność podwójną. No i tutaj mamy wskazany obszar dla y między minus jedynką a jedynką. Czyli y równy minus jeden to jest tu, y równy jeden jest tutaj, a obszar znajdujący się między tymi prostymi znajduje się tutaj, więc już widzimy, że do tej pierwszej nierówności będzie pasować, będzie pasować rysunek B. Ja sobie tutaj to przesunę. O, to będzie tutaj pasowało. I to jest pierwsza nierówność z podręcznika. Następnie druga nierówność. Druga nierówność jest taka.
Mają być x większe równe dwa i y większe równe jeden. Dobra, to zobaczmy dla y większych równych jeden, to musimy mieć tak prostą w jedynce i w minus jedynce i to, co jest na zewnątrz. Tak, to jest to. To jest to. Dla xów większych równych dwa to by była ta prosta, ta prosta i to, co jest na zewnątrz. Zaznaczamy obszar. Ok, czyli tam, gdzie się przecinają obszary, o, tam mamy rozwiązanie nierówności. Tego układu nierówności, dwóch nierówności, więc druga nierówność będzie pasować do, do układu C, natomiast trzecia nierówność automatycznie wyskoczy nam tutaj. To jest wartość bezwzględna z x mniejsze równe dwa i wartość bezwzględna z y mniejsze równe jeden.